Cześć, z tej strony DoMManU, a dzisiaj będąc w FIFA dwadzieścia dwa zajrzymy do drugiego najczęściej ogrywanego przeze mnie trybu zaraz po Ultimate Team, którym jest oczywiście kariera, a konkretnie tryb menedżerski. Jak wiemy już od dawna, w dwudziestce dwójce każdy z nas może stworzyć od podstaw nowy klub, którym następnie zastąpimy dowolną drużynę w grze. No i oczywiście budziło to moją ogromną ciekawość, ponieważ to teoretycznie daje nam naprawdę spore możliwości, nawet na finalny powrót Franka do lasa. Przechodząc do rzeczy, postanowiłem, że sprawdzając wszystkie nowości, postaram się odtworzyć i wcielić do ekstraklasy legendarną drużynę Coco Jambo Warszawa. Poprzeczka ustawiona jest więc wysoko, no jak się okazało po chwili nawet za wysoko, bo tak długiej nazwy nie da się wpisać w kreatorze i ostatecznie wyszła nam drużyna Coco Jambo Wojna, którą, żeby było weselej, podmieniłem za mistrza Polski. Idąc dalej, zgodnie z tym, co zapowiadało E A, jesteśmy w stanie jako tako edytować stroje naszego zespołu, na dodatkowo możemy wybrać dowolny emblemat, lecz niestety, tak jak można było się spodziewać, wybór ten tyczy się wyłącznie przygotowanych przez E A fałszywych herbów i oczywiście nie jesteśmy też w stanie nałożyć na nasze stroje jakiegokolwiek sponsora. To szczerze mówiąc troszeczkę mnie rozczarowało, bo przypomnę w tym miejscu, że w FIFA trzynaście mieliśmy Creation Center, gdzie mogliśmy tworzyć całe drużyny, wgrywać ich logotypy, sponsorów i tak dalej, i tak dalej. Na co ważne, tymi drużynami mieliśmy możliwość grać online z innymi graczami. No a tutaj w przypadku gry wyłącznie ze sztuczną inteligencją zadowolić musimy się jedynie fejkami. Fajna sprawa, której się nie spodziewałem, jest taka, że możemy wybrać sobie jeden z wymyślonych przez E A stadionów i edytować na nim wzór murawy, czy chociażby kolor krzesełek. No a do tego, jeśli zechcemy, możemy włączyć naszemu klubowi przyśpiewki kibiców czy zapowiedzi meczowe jednej z prawdziwych drużyn dostępnych w grze. To jest w porządku, no ale bardzo fajne jest też to, że utworzony klub nie musi być wcale słaby i to my w pełni decydujemy, jak będzie mieć się on na starcie. Czy będzie to pięciogwiazdkowy gigant z zawodnikami ocenionymi powyżej dziewięćdziesięciu, czy może na wpół amatorska drużyna. Do tego możemy ustalić, czy nasz skład jest młody, stary, w średnim wieku. Możemy nadać budżet transferowy od raptem miliona funtów aż do miliarda, co jest absolutnie zaskakujące. Ponadto możemy nadać inne drobne szczegóły, jak rozpoznawalność naszego zespołu, czy jego dotychczasowe sukcesy. To wszystko jest bardzo fajne, natomiast w tym miejscu dochodzimy do rzeczy, która mnie niestety zniszczyła i rozczarowała, a mianowicie piłkarze w utworzonej przez nas ekipie są zawsze wygenerowani przez grę. Wygląda to w ten sposób, że w zależności od ligi, w jakiej umieścimy nasz zespół, drużyna będzie składać się z zawodników o narodowościach, jakie najczęściej spotykamy w tej lidze.
Więc wrzucając ekipę do ekstraklasy, naturalnie możemy być pewni, że w większości będzie składać się ona z wygenerowanych przez grę nieistniejących w rzeczywistości Polaków. Więc ostatecznie tworząc najgorszą drużynę, jaką się dało, tak wygląda nasze Coco Jambo Warszawa. Sztuczny herb, sztuczne stroje i sztuczni piłkarze. Plusem jest chociaż to, że na rękawach pojawiają się naszywki ligowe, natomiast naprawdę nie jestem w stanie zrozumieć, dlaczego E A tworząc ten kreator własnej drużyny w trybie kariery nie dało nam możliwości stworzenia w pełni własnego składu. To, że są sztuczne stroje bez sponsorów i wymyślony przez grę herb jeszcze jakoś ogarniam, ale ja wiem, że wśród was jest naprawdę wiele osób, które z przyjemnością spędziłyby godzinę czy dwie, by w pełni odwzorować skład swojej ukochanej drużyny, na przykład Motoru Lublin albo Ruchu Chorzów, by móc grać nią przez wiele sezonów w trybie kariery. Jednorazowe wpisanie danych wszystkich piłkarzy ze wzrostem, wagą, wiekiem, a do tego jako takie odwzorowanie ich twarzy i sylwetek no nie jest nadmiernie męczące. I to tym bardziej, jeśli przygotowujemy sobie tryb kariery, w którym będziemy bawić się przez długie miesiące. Jednocześnie mamy już dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok i w sieci raczej bez problemu znajdziemy nawet przykładowe statystyki dla naszych piłkarzy, bo sam grając w przeszłości Football Managera widziałem, że takowe często pojawiają się wśród fanów tej gry i dotyczą zawodników nawet niższych lig polskich czy bardzo głębokich lig angielskich, więc w FIFA trzynaście dzięki Creation Center ja bawiłem się w pełni odwzorowaną piątą ligą angielską, a tutaj w FIFA dwadzieścia dwa pozostaje mi w pełni fejkowy zespół w trybie kariery, który na dobrą sprawę nie nosi nawet pełnej nazwy, jaką chciałem odwzorować. Jestem więc rozczarowany, ale plus jest przynajmniej taki, że jak widać po klipach z gry w tle, gra na bota w trybie kariery jest znowu o wiele lżejsza niż w Ultimate Team i pomimo tego, że miałem tutaj najgorszych możliwych zawodników, ocenionych nawet raptem niewiele powyżej pięćdziesięciu, to nie miałem większego problemu, by zdobywać nimi całkiem ładne bramki i by przede wszystkim wygrywać mecze. To co najważniejsze, czyli sama rozgrywka, jest więc w miarę przyjemna. No a wracając jeszcze do tematu odwzorowania drużyn, jedyny pomysł, jaki mi przychodzi do głowy, dający nam możliwość niegrania fejkowymi zawodnikami, jest taki, że tworzymy sobie jakąś tam nawet najsłabszą możliwą drużynę i nadajemy jej nieco większy budżet, po czym następnie zaraz po odpaleniu trybu kariery sprzedajemy wszystkich fejkowych piłkarzy z naszego klubu, no a w międzyczasie kupujemy jakichś prawdziwych zawodników, no by po prostu wymienić cały skład na realnych piłkarzy. No bo tak poza tym trudno tutaj o coś więcej, gdyż gra po prostu nie daje takich możliwości. No i niestety poza kreatorem drużyn trudno także o coś więcej, jeżeli chodzi o nowości w trybie kariery. No niestety w porównaniu do FIFA dwadzieścia jeden tutaj naprawdę niezbyt wiele się zmieniło, jeśli w ogóle coś się zmieniło, bowiem przejrzałem nawet nowości dotyczące trybu menedżerskiego w FIFA dwadzieścia dwa ogłoszone przez E A, no jedyne co znalazłem to właśnie omawiana praktycznie przez cały ten materiał możliwość stworzenia własnego klubu. No a tak poza tym, jeśli chodzi o tryb kariery, wszelkie nowości dotyczą już wyłącznie kariery jednego zawodnika.
Jest ich nawet całkiem sporo, więc jeśli zechcecie, to tam niebawem zajrzymy. No ale teraz, kończąc już ten materiał i zatrzymując się na trybie menedżerskim, ogólnie niestety jestem rozczarowany. Może E A wprowadziło jakieś drobne korekty w rozwoju piłkarzy, które zauważymy dopiero po rozegraniu kilku sezonów i tak samo może twórcy gry wyszli z założenia, że nie warto robić wszystkiego naraz i w FIFA dwadzieścia trzy dostaniemy na przykład nowość w postaci możliwości edycji utworzonego składu, a z kolei w dwudziestej czwórce przyjdzie nam nawet wgrać własny herb klubowy czy logo sponsora na koszulkę. Jednak na ten moment jest to tylko gdybanie i patrząc na to, co daje nam dwudziestka dwójka, jakiejś nadmiernej frajdy z możliwości grania tak wymyśloną drużyną, no ja po prostu nie widzę. Szczerze mówiąc, na ten moment najbardziej chciałbym, by E A dodało do gry piątą, a może nawet szóstą ligę angielską, bowiem taka podróż przez tyle sezonów aż do Premier League, no byłaby z pewnością fascynująca. Zresztą w FIFA dwadzieścia dwa mamy wreszcie świata jeden piątoligowy zespół, no a mianowicie walijski Wrexham, który i tak podłączony jest do ligi angielskiej i który nie wiedzieć czemu znalazł się na osobnej licencji w grze. No ale co jasne, nim i tak w piątej lidze nie pogramy, więc no cóż, patrząc na całą przeszłość i na wszystkie coroczne zmiany w trybie menedżerskim, to te w FIFA dwadzieścia dwa wyglądają chyba najsłabiej, no bo tak naprawdę poza stworzeniem w pełni wymyślonego klubu, no innych zmian tutaj raczej nie ma, no ale miejmy nadzieję, że twórcy gry skupili się po prostu w tym roku o wiele bardziej na gameplayu i Ultimate Team, do którego będziemy od teraz regularnie zaglądać. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!